Widziałem też ziemię z olbrzymiej wysokości, tak jakby to było około 10 kilometrów, ponieważ całą półkulę północną mogłem objąć jednym rzutem oka i zimą ziemia przeżywała najbardziej dramatyczne wydarzenia, <clears throat> które były tak wstrząsające, że zdawało się, że ziemia rozsypie się, przestanie istnieć. To coś się tam na niej działo, kotłowało, już nie pamiętam co. Czy to było, czy to miało charakter fizykalny, czy jakieś wybuchy atomowe, czy to była wojna. Nie pamiętam tego, tylko pamiętam grozę płynącą od ziemi i moje lądowanie na wiosnę, kiedy już się zazieleniło. Kiedy już to wszystko się skończyło, przyszedł nowy świat. Ten wielki pokój, to szczęście, że nareszcie. To tyle mogę powiedzieć o tym kształcie kary z perspektywy mojej jako dziecka, które coś tam zapamiętało. A jak to właśnie połączyć z tymi wypowiedziami Pana Jezusa ewangelicznymi, to co teraz mamy <clears throat> zapowiedziane przez Matkę Bożą i w różnych orędziach występujące, to dokładnie powiedzieć nie potrafię. Na tej stronie w obronie wiary i tradycji wszystko jest. Wszystko tam jest i dlaczego przed końcem świata będzie wypuszczony? Bo nie będzie czyśćca. Bardzo proste. To w tej powieści swojej też opisałem. Wejść do radości. A jak nie będzie czyśćca, to czyście trzeba będzie przejść na ziemi. No więc te prześladowania <clears throat> ostatnich chrześcijan zastąpią im czyściec. Natomiast jak to może być, że nie nawrócą się pod wpływem tej wizji swojego całego życia ludzie? No to też to już napisałem. Jest tam dokładna analiza, dość dokładna przypowieści Pana Jezusa o synu marnotrawnym. I udowadniam, że gdyby ten syn marnotrawny był zaskoczony przez ojca na różnych odcinkach drogi, zanim do niego wrócił, to by odrzucił ojca, uciekłby. To niech tam sobie pani przeczyta. No więc zarówno gdy był w drodze do tego szczęścia, z pełną kieszenią ojciec by go dogonił, to by go odrzucił. No czego ty chcesz tutaj ode mnie? I wtedy, kiedy był wśród tych prostytutek, to by go odrzucił, bo czuł się z nimi dobrze. No i na różnych, różnych etapach. I nawet kiedy wraca do swojego ojca, to piszę, że nie wraca z miłości, tylko wraca z egoizmu. Prawda? No bo wraca, bo już nie miał szansy na przeżycie. I wraca nie po to, żeby przeprosić ojca, żeby rzucić mu się na szyję z płaczem. Jakim byłem draniem, zmarnowałem majątek, przebacz mi, ojcze. Pozwól mi dalej pracować, ja ci odpracuję, teraz jeszcze jestem młody. Nie. Chyłkiem, chyłkiem wraca, żeby ojciec nie zobaczył. Bo jak mnie zobaczy, to co będzie? On mi teraz pokaże. Czyli nie ma w nim zaczynu nawrócenia. Omija ojca i gdyby ojciec sam nie wybiegł i nie uprzedził go, nie rzucił mu się na szyję, to pewno by się wmieszał między te sługi i nawet by tak <laughs> może się charakteryzował, że ojciec by go nie poznał. Cicho, nie mówcie, że ja wróciłem, tak? Aby tylko między sługami mieć zapewnione warunki utrzymania. Widzi pani, Bóg patrzy w serce i w wielu sercach ludzi nie ma tego zaczynu nawrócenia. I tu było pytanie o Polskę. Pan Janusz pytał, dlaczego Polska teraz cierpi od różnych ludzi złego. Nie będziemy ich wymieniać po nazwisku. Dlaczego teraz cierpi te ataki? Dokładnie nie potrafimy tego wyjaśnić, ale możemy przypuszczać, że Pan Bóg dzisiaj daje nam próbkę tego, co niedługo będzie się działo na całym świecie. Gdy ci ludzie się uaktywnią, gdy opuszczeni przez jednego demona w chwili tego sądu małego, Pozwolą wrócić i przyprowadzić 7 innych gorszych od siebie. Widzi Pani, oni są tak związani, ci ludzie, z tym złem. Tak zasmakowali w nim, jak świnia w błocie, że jak teraz ktoś ich zechce z tego wyciągnąć, dać im ten chlew wyczyszczony, to się będą w tym źle czuli. I <clears throat> właśnie tak jak to dosadnie określił święty Piotr, apostoł w swoim liście, wrócił pies do tego, co sam zwymiotował, a świnia umyta do kałuży błota. Coś takiego będzie. No i pytanie, co my możemy zrobić, żeby jak najmniej takich ludzi było. Odpowiedź właśnie daję. Uważam, że to, co teraz piszę, to jest mi dane, to jest apel, to jest chęć pociągnięcia ludzi na tę drogę. Nie bójcie się nawet męczeństwa. Niebo zachłannie, takie w jednym z objawień Pan Jezus użył takiego określenia, zachłannie teraz poszukuje ludzi, którzy potrafią ofiarować się za innych ludzi. Bo tylko cierpieniem można kupić bilet do bramy nieba.